Kićka, tutaj w gazecie napisali, że w tym roku nie będzie świąt.
Czemu?
Wirus.
Co ty, Kićku, Co ty wygadujesz? Będą święta jak co roku. <laughs> Ale nie wiem, czy jest się z czego cieszyć. Kolendy i piosenki świąteczne. Jezu, wszędzie. Na początku jest fajnie, nawet przyjemnie, coś innego. Ale jak zaczynasz na każdym kroku słyszeć to samo, to już nie jest tak kolorowo. No bo zobacz, jesteś w pracy, leci kolenda. W sklepie leci kolenda. W domu kolenda. W pralni kolenda. W banku kolenda. W telewizji kolenda. W radiu kolenda. W lodówce serek. Ale już w kiblu? No kurwa! Święta to co? Prezenty. Ła! Ale że w dzisiejszych czasach wszyscy mają już wszystko, to weź tu coś wybierz. I jeszcze żeby się podobało.
Ale ja chciałam kucyka z grzywą w kolorze turkusowym.
I żeby się nie pomyliło.
To chyba nie dla mnie.
Za chwilę wspólna kolacja. Główny punkt Wigilii. Ale zanim to nastanie, coś, czego nikt nie lubi. Opłatek i wysłuchiwanie w kółko tego samego.
Dużo zdrowia, dużo szczęścia, pieniędzy, pomyślności, żebyś mądrą żonę znalazł, żebyś miał czym zupę okrasić.
Co wszyscy odpowiadamy? Nawzajem. Next.
Dużo szczęścia.
Nawzajem. Polecam ci, jak już zauważysz, że ludzie zabierają się za opłatek i zmierzają w twoją stronę, powiedz wszystkiego najlepszego. Tylko koniecznie zaznacz dla wszystkich. Przeżyliśmy opłatek, więc czas na kolację. I co? Rozmowy, których wszyscy nienawidzimy.
No, Marysiu, ty to się pewnie nie możesz odgonić od chłopaków, co?
Właściwie to mogę, ale w sumie to dobrze, bo ja czekam na tego jedynego. Dziękuję, babciu, za miłe słowa.
Nie tak blisko, kotku.
Dobra, przetrwaliśmy. Najedzeni i szczęśliwi, że już koniec. Że za chwilę wszyscy pójdą do domu. Niestety zawsze znajdzie się ktoś, kto wpadnie na ten idiotyczny pomysł. Hej, a może pójdziemy na pasterkę? Święta będą, wigilia będzie, kolacja będzie, ale jak nie będzie, to sami widzicie, że nie ma czego żałować. Idę po prezenty, ja pierdolę.
Kićku, a piszą tam coś jeszcze?
No, piszą, że w czerwcu co trzecia osoba nie zda do następnej klasy.
1, 2.